I podsumujmy. Tutaj Funky Witch, Mystic Shine, tutaj Wosk X. I definitywnie po tych kilku tysiącach kilometrów Funky Witch umiera. Wosk X tutaj na tej połowie jeszcze działa. No nie jest to efekt spektakularny, robi się duża tafla i trochę to trwa, zanim tutaj się ten lakier osuszy. Ale mogę stwierdzić, że coś tu mimo wszystko jeszcze siedzi. Bo tutaj ta tafla zostanie, a tutaj będzie sucho tam za 3-4 minuty, no okej. Idziemy dalej na Wosk X. Tutaj wszystko zostało odetkane, cały lakier kwaśną pianą manufaktury. Zrzut jest wolny, ale definitywnie coś tutaj siedzi, bo lakier się ładnie osusza. I to tyczy się całego boku, mimo że te krople tutaj są mocno ziemniakowate. Na dachu w sumie też, to ten boczek tutaj pięknie się osusza razem z tymi dołami. Efekt trampolinowy, jak ja to nazywam, jakiś jeszcze jest, ale widzicie, o, dół do zera schodzi. Tutaj większa tafla, ale następuje też szybkie osuszanie. I góra czyściutka. Także tutaj naprawdę Wosk X pięknie działa na całym tym boku. Wosk X. Osuszanie, tafla spada. Krople są takie, można powiedzieć, ziemniakowate, niezbyt ładne, ale mamy tutaj definitywny efekt osuszenia i brak tafli. Tył, raczej śmierć po obu stronach wosku, po obu stronach auta. I tutaj mamy Mystic Shine. Efekt osuszania jest bardzo długi, ale też po jakimś czasie o znacznie dłuższym niż po stronie wosku X ten lakier się dosuszy.
Zejdzie to. I tutaj tak samo, mimo że tafelki istnieją. O tu i tu. Także ten tył tutaj wypada znacznie lepiej niż te drzwi i przednie drzwi. Krople bardzo słabe, ale po czasie to się dosuszy. Ale uważam, że tak to już jest wosk na wymarciu. Zaraz zobaczymy sobie jeszcze po ilu kilometrach i po ilu dniach. Ale uważam, że spokojnie można już ściągnąć resztki tego LSP i nałożyć coś nowego. Wydaje mi się, że coś koło 5000 km oba te woski teraz mają. Zaraz zresztą sprawdzę. Będzie to napisane na wstępie tego filmiku. Ale widzicie, o, tu już jest sucho, że sucho. Nie ma tafli. Tutaj jeszcze spływa, spływa. Tutaj, tutaj. No i przechodzimy jeszcze raz na maskę. Wosk X Funky Witch Mystic. Także tutaj już tafla ściąga, tu jeszcze zostaje.